A gdzie Daniel?
E, no idę po niego. Bogu! Bogu!
Witam, Joasia Orleańska w serialu Przypadki Cezarego P. Gram sąsiadkę Cezarego P., Agatę. Wesołą, pogodną, radosną sąsiadkę, bezpretensjonalną, może trochę staroświecką, ale ciepłą i pogodną. Myślę, że ten serial będzie niósł dużo pozytywnej energii, radości, że się Państwu spodoba. On jest odważny, jest wesoły i, i pokazujący troszkę w krzywym zwierciadle ten nasz świat show biznesu, więc bardzo serdecznie Państwa zapraszam do oglądania nowego serialu Przypadki Cezarego P.
Cisza proszę, próbę robimy.